No, pojechaliśmy na ten turniej, chcieliśmy zagrać jak najlepiej. Głównie chcieliśmy awansować, nie patrząc czy z pierwszego, czy z drugiego miejsca do finału. No ale udało się tak zrobić, że wygraliśmy dwa mecze, jeden przegraliśmy i mała tabelka sprawiła, że awansowaliśmy z pierwszego miejsca.
Nie no, do września jechaliśmy z nadzieją, chcieliśmy awansować do finałów, mimo że mieliśmy ciężką grupę wysokich zawodników. Ursynów to chyba najwyższy zespół w Polsce. Września tak samo trzech zawodników ponad 2 metry, a my nie mamy takiego zawodnika, który mógłby się przeciwstawić fizycznie takim zawodnikom.
Nie było łatwo, bo byli bardzo wysocy zawodnicy, byliśmy najniższym zespołem w turnieju. U nas najwyższy chłopak, no to nie dawał szans tym, to znaczy nie dawał szans, tylko nie dawał rady kontra tym z Ursynowa. Tam było chyba trzech zawodników ponad 2 metry, u nas najwyższy ma 1,93 m.
Była trudna grupa. Sporo osób mi to mówiło, że trafiliśmy dobrze, a to nieprawda. Grupę mieliśmy bardzo ciężką, mieliśmy Wrześnię jako gospodarz, to jest zespół złożony z kilku, chłopcy są z kilku klubów z Poznania i spod Poznania. Jest dwóch czy trzech reprezentantów kraju w tym zespole, bardzo wysoki zespół, kilku chłopców powyżej 2 metrów. Plus to jest 5 czy 6 chłopców tam zdobyło w lipcu złoty medal Mistrzostw Polski Olimpiady Młodzieży Szkolnej, czyli to w moim roczniku w 98 zdobyli złoty medal. To zespół typowany do medalu, ale no pierwszy mecz graliśmy z nimi, nie ukrywam, że się obawiałem, obawiałem się, nie chciałem za dużo przegrać. Nie będę tego mówię, chłopakom nigdy tego nie powiem, ale no obawiałem się, no a tu wyszli zmobilizowani, chyba zagrali najlepszy mecz w życiu, jaki do tej pory ich prowadziłem. Nie ukrywam, że warto czekać na taki moment, bo praktycznie w trzeciej kwarcie prowadziliśmy już 60 punktami z gospodarzem i fajnie było odbierać gratulacje i podziękowania. Naprawdę aż ja będę miał zarówno ja i chłopcy pamiątkę do końca życia.
Mi się też wydaje, że to był taki chyba mecz, że praktycznie nie popełniliśmy błędu, zagraliśmy na całego. Cały mecz prawie graliśmy w obronie na całym placu, agresywnie. No i to przyniosło skutek. Gospodarze się pogubili i wygraliśmy bardzo wysoko.
Próbowaliśmy sił, stosując pressing na całym boisku, no i w pierwszym meczu jakoś to wyszło, no i wygraliśmy z gospodarzem różnicą punktów 60.
Drugi mecz graliśmy z Ursynowem, to jest połączony zespół z kilku klubów Warszawy, plus ściągnęli chłopaka z kadry Polski z ŁKS-u Łódź. Ciężko, bo stanęli nam cały mecz strefą, trzymał tam trzech, czterech chłopców koło 2 metrów i ciężko nam było, naprawdę. To w tej chwili musielibyśmy pojedynczy mecz z nimi, bo tak to już byliśmy troszeczkę też zmęczeni. Oni w pierwszym meczu troszeczkę mieli łatwiej, ale no nie ukrywam, zespół w tym momencie lepszy od nas i no przegraliśmy koło 20 punktami.
W drugim meczu Drużyna z Warszawy postawiła nam strefę i bardzo trudno nam się ją rozbijało, więc niestety nie udało nam się z nimi wygrać.
W drugim meczu była strefa i nie mogliśmy jej rozbić. Musieliśmy rzucać za trzy, ale niestety nam nie wpadało.
No właśnie, drużyna z Ursynowa postawiła nam trudną strefę, gdzie trójka graczy w tej strefie miała około 2 metrów, więc było naprawdę ciężko ją rozbić. No skuteczna metoda i przegraliśmy ten mecz. Zabrakło trochę wzrostu pod koszem.
Trzeciego dnia graliśmy z Pelplinem, to jest brązowy medalista Mistrzostw Polski Młodzików. Też nam cały mecz stali strefą, musieliśmy ten mecz wygrać, żeby awansować. I nie ukrywam, że też miałem chwilę zwątpienia, bo 5 minut przed końcem przegrywaliśmy 11. No i czasami jest dobrze w życiu, ja mówię, mam nagrodę za tą ciężką pracę chłopaków, też uważam, że moją, bośmy końcówkę wygrali 20-0 i
Tak, było 11, przegrywaliśmy 11, ale tam Wojtek Dzierzkowski trafił 3 trójki pod rząd, był remis, potem jeszcze Aleksander Ślesiński dwa przechwyty zrobił, no i już tam gdzie się poddali, już nie walczyli, nawet czasu trener nie wziął i wygraliśmy.
No głównie dzięki Wojtkowi Dzierzkowskiemu i Alkowi Ślesińskiemu, którzy no pociągnęli naszą grę. No ale w obronie też bardzo dobrze w tym meczu zagraliśmy, więc no cieszę się, że awansowaliśmy i wygraliśmy ten mecz.
później się okazało, że dobrześmy wygrali, bo Września wygrała z Ursynowem i awansowaliśmy z pierwszego miejsca. Bo to jako, żeśmy zajęli pierwsze miejsce, Wojtek Dzierzkowski dostał MVP z zawodów, Alek Ślesiński był w pierwszej piątce, Mateusz Pawełek został wyróżniony jako rocznik młodszy. Sporo tych wyróżnień było, ale ja mówię, ja się cieszę najbardziej z tego, że mówię, każdy ten zespół miał kadrowiczów. My nie mamy nikogo w reprezentacji Polski, a z tego się najbardziej cieszyłem, bo na przykład graliśmy z Wrześnią, gdzie jeden z lepszych chłopaków w kraju, Kurpisz, z nami zdobył 0 punktów, nie? A chłopak ode mnie, który go krył, rzucił mu około 30, no dlatego to jest jakaś tam satysfakcja, nie? Mam nadzieję, że ktoś może przychylnym okiem popatrzy na tych chłopaków. Jest ogromny sukces, bo ja mówię, no 2 lata temu też byliśmy w finałach Mistrzostw Polski, a czasami nie problem zrobić sukces raz, ale ja mówię, utrzymać się i zrobić, powtórzyć to samo, to jest dopiero wynik, bo moim prywatnym zdaniem, że chłopcy kiedyś 5. miejsce 2 lata temu zajęli w Mistrzostwach Polski Młodzików, każdy mnie straszył, że za 2 lata może tego zespołu nie być, albo tam przepadniemy po drodze, a minęły 2 lata, wszystkie mecze w województwie i w regionie żeśmy wygrali. No i w półfinałach Mistrzostw Polski też daliśmy radę, więc ja uważam, że grając swoimi głównie chłopcami, bo praktycznie wszystkich mamy swoich, no wynik żeśmy powtórzyli, bo dalej jesteśmy w ósemce najlepszych zespołów w kraju. Trafiliśmy do gorszej grupy i to każdy o tym wie, bo mamy w grupie Mistrza Polski WKK Wrocław, mamy TKM Włocławek, czyli wicemistrza Polski i mamy Zastal Zieloną Górę. Druga grupa jest naprawdę słabsza, no ale ja tam nie marudzę, jesteśmy w pierwszej ósemce i z kim by nam nie przyszło grać, to jedziemy walczyć. Nawet jakbyśmy mieli nic nie wygrać, to ja to mówię, już satysfakcja jest, chłopcy do końca życia pamiątkę będą mieli. Każdemu życzę, mówię, awansu do finałów i walki.
W środę poznamy organizatora, ale chcemy powalczyć o wyjście z grupy. Grupa jest ciężka, no ale zespoły są takie, że nam bardziej pasują niż te, które są w tej drugiej grupie, czyli są mniejsze, słabsi fizycznie.
Zobaczymy, no dla chłopców to ja mówię, dla mnie to jest też przygoda, to jest 5 dni. Będziemy walczyć, tyle co potrafimy, to będziemy walczyć. Tym bardziej, że mówię, no jesteśmy chyba najniższym zespołem pośród tych wszystkich drużyn, które awansowały, bo nie ukrywam, że przy większości tych drużyn wyglądamy no, jak taka grupa kurdupli, no co będę tutaj kłamał. No. Ale walką i zaangażowaniem, mówię, chłopców przede wszystkim chwalono za zaangażowanie, za walkę, za to, że mają charakter, bo kto był, bo chciałem też rodzicom podziękować, byli rodzice od nas, byli znajomi, dopingowali nas tam mocno i ci, co byli, to wiedzą, że to chłopcy mają charakter i mają jaja, bo naprawdę wyciągnąć takie mecze to trzeba mieć.
Będziemy ciężko pracować na treningach i mamy nadzieję, że będzie medal.
No jak pokazały dotąd półfinały, to w naszym wieku wszystko może się zdarzyć, więc mamy nadzieję, że wyjdziemy do strefy medalowej i no, zaprezentujemy się jak najlepiej.